Mamy oczywiście dwie dziewczyny. Te, tego, Tego.
To my, to my.
No dawaj,
Ale grał bez butów.
Wow.
No i Ruda! O!
Michael! Pastek!
Ajajajajaj, co za szkoda, proszę państwa, pani Fatinio.
Wow, prawda.
Wow. Nice. Ruda prawie strzeliła panu Bogu w okno.
Piłeczka.
Uh! Celował panu Bogu w okno.
Oj, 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 oj! Za te słupki powinna być jakaś premia. Chłopie, na bosaka jest najle najlepsza celność.
Bosacki, taki piłkarz był.
Dobra.
Dawaj bosacki.
Ty już się nie przejmuj.
I... No niestety było blisko, ale nie doleciała piłeczka. Lecimy, nie śpimy, budowa!
A!
Ja teraz sobie zakręcę finezyjny strzał.
Leci, jest, siedzi.
No, w końcu! Mówiłem, że w końcu trafi.
Jest! Nie wiadomo, co poszedł robić Jojo. Może go nie być długo. Co zrobił Jojo?
Eee, kupę.
Nie, ja myślę, że siku.
Co
Ja myślę, że siku. Jojo jest profesjonalną osobą i on y, na nagrywkach...
Nie robiłby kupy na nagrywkach.
Tak.
Myślę, że siku, myślę, że siku. Gdyby chciał zrobić kupę, to myślę, że to wyglądałoby troszeczkę inaczej. Jego zachowanie byłoby inne. inne.
Tak? Możliwe, możliwe. Yy, Marcysia, co robi Jojo?
Ja myślę, że kupę.
Jakby chciał robić kupę, to mógłby zastosować e, metodę zatrzymania, czyli piętą sobie docisnąć tutaj, usiąść, trzeba usiąść na pięcie i wtedy się, wtedy nie wyleci. Nie chce się.
Tak? Stosujcie tą metodę i sprawdźcie, czy działa.
Ej,
Ej!
A tromba uśmiechnięty!
No nie wziąłeś, tylko się śmieję.
Tak, on robi tak.
Tylko się nie udało.
Dobra, ej, pilnuję kamery, pilnuję kamery.
No! O, to Mariola wycieczka do San Francisco.
San Francisco, proszę państwa.
Wujas ostatnio strasznie dużo kłamie. I mam takie wrażenie, że moje auto wcale nie było w naprawie. Tak myślałem! O kurcze, pieczone! Ej, jest cudowny wuja. Jest fajny, jest taki super zwariowany. Podoba mi się. To auto musi wyglądać niesamowicie w trakcie ruchu.
Ale to, ale przecież Łuki mówi, że się nie da.
To znaczy, że się da!
To jest fajne, że jak są prezenty z samochodami, niezależnie dla kogo by nie były, to Krzysiu też jest zadowolony wtedy.
No.
Pomaga takie Krzychu zamoczenie głowy w basenie?
Stwierdziliśmy, że jak jesteśmy na kwarantannie, to trzeba wykorzystać te dwa tygodnie, które tu będziemy i zamierzamy nauczyć się jeździć na deskach.
W ogóle to powinno wyglądać tak, że teraz właśnie tak nic nie robimy i, i jest, wiesz, to, to skate video i to samo, wiesz. Teraz macie nas po dwunastu dniach.
Tak.
Kolejna nowa zajawka, którą trzeba przetestować, S G.
To jest snajpa. Dobra, tu są ochronne rzeczy, więc tego nie potrzebujemy.
Te, to
Szeregowy kurwa! Szeregowy! Fastek kurwa! dwadzieścia pompek za karę! I w oko mu trafiłeś.
No, czyli pięć, piętnaście.
Oko jest za pięć, piętnaście tutaj, no.
czterdzieści pięć!
czterdzieści pięć! No i
Ręka mi się trzęsie od alkoholu, wiesz?
<laughs> Jak celuję, jak ze snajpy. <laughs> Jaka pozycja? Ile masz?
czterdzieści.
czterdzieści? Kurwa.
No i tyle.
<laughs> Jak wstrzymał oddech.
Lewiosa!
Ej, czekaj, bo nawet się nie da wyostrzyć jej. O. Jak to się stało? Podczas ostatniego grilla Tromba rzucił piłką. Rzut za osiem tysięcy złotych. Uwaga, moi drodzy, oglądnijmy ten, ten piękny seans. Oj, tam trąbeczka już, on już widzi tą piłkę.
Ja już chciałem rzucać, ja już...
I uwaga! osiem tysięcy złotych!
Stwierdziłem, że zainwestuję w siebie i kupię sobie mikrofon i obiektyw. Jeszcze sobie zakupię wody, ale uznałem, że w sumie mogę się wymienić z tobą, bo ty masz lepsze.
To z historią. To ty masz z historią.
Tak.
Nie żyje!
Dzisiaj będziemy bawić się w chowanego!
Nie żyje nam! Nie żyje nam! Zdrowie w życiu, pomyślności niechaj żyje nam!
Kubuś, czy też zauważyłeś, że przez ostatnie trzy miesiące nasz poczciwy Krzychu zamienił się nie już w poczciwego Krzycha, tylko to jest pogodny Krzychu. Ale ta jego poczciwość wcale nie zmalała, po prostu pogodność przerosła tą pierwszą cechę.
Jest dla ciebie mały prezencik. Tylko teraz pyta, czy znasz kod.
No jak rozbroić bombę w C S ie?
No Ojej, ja nie pamiętam numeru.
No to! Jak sobie przypomnę.
Karty podarunkowe, żeby przegrać dużo pieniędzy w C S G O. <laughs> Tak? To za spodnie to od Łukasza chyba.
Te od Łukasza, no. Specjalnie na twoją okazję. Normalnie się tak nie ubieram, Kasia.
Specjalnie. Nie przebieram z moich dresów czarnych, nie?
Czarne to one były, jak się je kupowało, nie? A w ogóle wiesz co tromba? Popatrz, co ma tromba w ręce. On dopiero ma naklejkę.
No ukradł ci Kinder Joya!
To będzie zabawne.
Czego się nie robi dla Kasi na urodziny? Uff. Kasia jest wielką fanką C S a, to wszystko dla niej.
Wiemy, jak bardzo lubisz grać w C S a, także mamy dla ciebie coś przygotowane. Cel będzie przed tobą, yy, na pewno yy, zobaczysz. Dobra.
Co to jest?
O nie!
Ładuj!
O nie!
To... A!
Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze jest jedna sprawa.
Pomocy, Kasia!
Daj Kasia na sekundkę.
Porwali mnie!
Jeszcze sekundka.
A, udawał? O nie!
To dawaj, dawaj, dawaj. Wszystkiego najlepszego.
Kasia! Pomocy! Wow!
Ej, jak to?
Zabiłaś tego kosmitę.
Dobra, ej, jak...
Kasia, pokonałaś wrednych kosmitów, gratuluję.
Wredni kosmici, wredni kosmici.
Gratuluję ci, tutaj, sorry, że w rękawiczce.
Dzięki, dzięki.
Myślałem, że mu przebijesz głowę i on, i on opadnie.
A ja miałam strzelać Tak, ja strzelałam w ciebie. Ej, czaderstwo, jakie słodkie.
Brawo, Kasia.
A miałaś...
Chwała wielkiej ekipie.
Jak byś ją nazwał tą scenkę, którą, którą chcecie robić teraz?
Dawaj tą kur...
<laughs> Ja bym ją nazwał Jak Mike kruszy lód.
Co Michael, kur... Rzut?
Tak. Dawaj tą
Dawaj, kur... Dawaj kur... Się ruszysz, kur... Dawaj go! Dobra, kur... Dobra, już jest kur... Ruszony, idziemy.
Ludzie, widzimy się dzisiaj w domu ekipy. Widzimy się dzisiaj w domu ekipy, żeby świętować urodziny Katarzyny. Rodacy, naszym wojownikiem jest szklanka. Niech każdy, ale to każdy weźmie do ręki szklankę. Naleje do niego, do niej alkoholu i wypije. Wszyscy razem. Teraz!
Chłopaki kupili V R.
O kurde. Kurczę. Oj, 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 to tak jest. Oj, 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 oj.
Ej, to jest zajebiste. Teraz pokażemy wam, jak powinny wyglądać rollercoastery na V R-ze. Jesteśmy ekipy, na sklepie ekipy, wpadajcie. No. Spokojnie, Mike, spokojnie.
Ale wysoko, ale wysoko.
To dopiero wjazd do góry jest.
Wow.
O!